No to gramy. <clears throat> Wczytaj grę. Zrobimy sobie tą, co zrobiłam teraz. I rozszerzamy jej karierę. Tylko pierw musimy urządzić jej domek. Ona sobie mieszka tu. O. <clears throat> Jeszcze nie wiem, jak jej urządzić. Zobaczymy. Bo nowy dodatek, nowe mebelki. Trzeba pousuwać te rzeczy, co ma, ale nawet nie wiem, co ja mam jej tu zrobić. Niby fajny wystrój ma, ale no te meble mi nie paszą zbytnio. Dobra, jedziemy. To pousuwamy. To wszystko trzeba pousuwać, tak. Jezus, czemu ona ma takie mieszkanie? Ej, wszystko w płytkach. No ale dobra. Nie wiem, jak ja to ogarnę, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Wszystko? No nie wszystko, jak zawsze. Dobra, teraz wszystko. <clears throat> Robimy tak, jak było, że tu mamy pomieszczenie, tylko tak. Ona jest sama na razie. To tu jej zrobimy gabinet, tu będzie miała sypialnię, łazienkę, kuchnię, salon. Tak jakoś jej musimy zrobić. Tylko tak. Pierw panele mogą niby zostać, ale jeszcze zobaczymy, co oni tu mają. No ale dlaczego niby w łazience, w, kuch w kuchni nie mogą, mogą być panele? Jak przecież mogą być. O. Łazienkę tylko trzeba zmienić. Gdzie są moje płytki?
O. Tak, i moje ścianki to są te. Dobra. I tak, kuchnia. Ale powiem wam tak, że ta ściana może taka być. <clears throat> A ściany zrobimy białe. <clears throat> Oczywiście zrobimy jej karierę, tą co teraz nowa doszła. W tym dodatku. <clears throat> Salon zrobimy szary może. Czekaj. Ona tu będzie wchodzić, tu jest wejście. Aha, dobra. To nic, jakoś to zrobimy. Sypialnię zrobimy tak, jak ja robię zawsze. A gabinet zrobimy kawowy. Te okna mi nie pasują. Ale mieszkanie się nie da okien zmienić. Jak grasz, tylko jak wchodzisz osobno na budynki dopiero. Zacznijmy od sypialni może. Fajne łóżka. A to? To jest lepsze, tylko czy mamy taki... Ale możemy dać taki przecież. <clears throat> Ojej, czemu to takie dalekie? Ale to wszystko takie daleko. Dobra, niech będzie. Ej, ale tu fajne te rzeczy dodali. Damy halogeny. Lepiej światło robią. Gdzie są moje piękne lampki? Jak zawsze nic nie widzę, no. Tu są.
Hmm. Jakieś zasłony by się przydały. A jakie mamy kolory? Te jakie ładne, szare. I najgorsze, że tu nie mogę nic dać, bo tu są jakieś gigantyczne. To damy tak. Niech będzie tak. Pieniążki nam się kończą. Dobra. Musimy dywan jakiś dać. O, jakie sweet. Niech będzie. I jakąś komodę. A bo oni teraz zrobili coś takiego. No i taką. O. Przej- powinna przejść. O. Ale git. Podoba mi się to. Aha. Dobra, teraz zrobimy gabinecik. Kuchnia najdłużej się... W kuchni muszę najdłużej siedzieć, jak zawsze. Te kolory mi się podobają. Ej, serio, zajebisty jest ten dodatek. Jak głupia czekałam, żeby go kupić. Oj, musimy usunąć pod ten. Muszę... Na pewno jakiś stelaż do malowania. Damy. Gdzie lampy? Hello. Hmm. Jakieś ładne trzeba dać. Damy te. O. Jedna taka powinna starczyć. Ale regał na książki musimy już montować tu.
Jak się da, to niech będzie i tu. To się już nie da, dobra. Dywanik. Damy jej, damy jej taki, żeby miała pod biurko. Git. Jakąś zasłonę. Też niech będzie taka. Tylko tak, musimy coś na obraz, jakiś obraz dać. Za mały. A nie będziemy wszystkiego powiększyć. Może tak. Będzie, niech będzie. Niech będzie, niech będzie. Musimy wejść tutaj, tutaj. Dobra, niech będzie też tu. Niech coś ma na tym biurku. Łazienkę mamy klitkę. Ale się da tu coś wcisnąć. Dobra. Jakiś prysznic musimy dać. O Boziu. Dobra, damy klasycznie. O. Niech będzie tak. Umywalkę. O, tu teraz są nowe umywalki. Jaką tu dać? Damy taką. Nie, może taką? Ja to nigdy nie wiem, co dać. Nie, to jakoś głupio wygląda. Niech będzie. Tylko tak, lampki musimy dać. Dobra, i najgorsze, bo musimy tu zrobić jakąś tą kuchnię. Przy kuchni to się siedzi i siedzi. Ej, nadał mi się ten strasznie kolor. Tylko czekaj.
To damy tak. Można skrócić. Właśnie o to mi chodziło. Ale jaja. No, czarną musimy dać. Z tego co wiem, nie mogę dać tak. No właśnie. I piekarnik muszę dać osobno. Jeszcze lodóweczki. No chyba musimy iść pod moją klasykę, tylko jak to kolory mi nie pasują zbytnio. Taką dam. To jest najdroższa lodówka, jaka może być w Simsach. Zmywaru. Ej, nie mam gdzie dać zmyw tego. Muszę dać jeszcze jeden stolik. To przesuniemy tu. Ej, jakoś mi to nie pasuje. Nie będzie tu. Albo nie. Kurde, tu nie mogę dać. Dobra. To przestawimy tu. A to damy tu. O, tak już by było lepiej. Okap. Czy mamy jakiś okap? Mamy i okap. Tylko musimy wejść tu i dać tą półkę i mój kolor. I kit. A czemu ja nie zmieniłam koloru? Ale kolory to by mogli lepsze dać tej kuchenki. Niech będzie taka. Jeszcze ten kosze muszę dać.
O. A to takie coś. Nie, to musimy dać czujnik i klimatyzację. Ale w kuchni nie mam jeszcze lampy. Powiem wam, żeby było dobrze. Ale tu jakiś obraz bym wcisła jeszcze. <clears throat> Albo niżej. Chyba by to było. Dobra, dajemy tu. Nie będziemy kombinować z narożnikiem chyba. Trzeba jakąś półeczkę dać. Tylko nie wiem zajście. Nie, no powinno przejść. Tak to zrobimy. Ale, jest jedno ale. Ona nie ma gdzie jeść. Muszę jakieś małe coś dać. Na jedną osobę to może być jedno krzesło i tak jest jedno.
Niech będzie tak. Damy jej jakiegoś kwiata. Lub tulipanki.
Czy dzisiaj jest poniedziałek?
Tak.
To jeszcze nie jest prawie
Co T W masz?
Hmm?
T W masz?
Nie. No, w prawo.
Za dużo. Hmm. Powiem ci tak, że nie mam co tu dawać. Co my możemy tam położyć, to ja nie wiem. Coś coś znajdziemy. Albo i nie. Świeczuszki. Jakiś, no, jakąś książkę. Ale mi tu pasuje kwiatek. Perfidnie mi tu pasuje kwiatek. Dlatego kwiatka se w nos wsadzę za przeproszeniem, bo nawet nie mam gdzie go postawić. Dobra, sprawdzimy. Domek jest urządzony. To by było na razie na tyle. I zobaczymy rozgrywkę później. Hmm. To by było na tyle.